Dobra, <laughs> no to ponownie nagrywam. Oliwia!
Hmm.
Sony, o Sony zagram.
A ja chcę prezentem.
Lenin. A, przytrzymaj spację. Ja gram w sadę, z tego co... O, jak klikasz D, jak klikasz S, a nie, jak klikasz A, to skaczesz w lewo, jak klikasz D, to w prawo.
O! Tak? O! Ty widziałeś to?
No wiem. Da się podwójnego nawet walnąć. No, ty chamie.
Ej, ty czekaj.
No.
Wskoczę ci na łeb. I ten.
Nie. Nie.
Czekaj.
<laughs> Nie wyjdzie. O, no, no nie no. Dobra.
Poczekaj no.
A poczekaj, ja wiem, jak to zrobić, patrz.
No. Jak ty tak zrobiłeś?
Klikasz po prostu. Patrz, klikasz ciągle.
To stój, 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 stój.
O, sorry.
Wiesz, co znaczy stój?
Dobra, ej, ale my może zaczniemy grać.
Czekaj, czekaj, czekaj. Ja chcę. Nie to chcę. Głupia.
O, pomogłem ci.
Poczekaj chwilę, no stań normalnie.
Stoję. <laughs> O Jezus. No bardzo ciekawy odcinek.
O! Dobra, i wystrzel się.
Nie no.
O kur... dobra. O!
Dobra.
Eee.
Dobra, czy ja jestem spalony tosty? No to sobie wybrałeś mapę.
O ty.
O, ja zaczynam. I musisz chronić swoich...
Aha!
<laughs> O kur... A, no to już...
A, ej.
O kur... Nie.
Nie, nie! Nie!
O kur... Nie. O, ty śmieciu. Ty śmieciu głupi.
O, nie pomijaj!
Ale...
Pecie, aha, aha, ej, epicko.
Ale... O, to, żebym sobie popsuł. No. Walić cię, wiesz. No, jeszcze nie trafiłem żadnej piłki.
Ty, tost mi się zepsuł! Ja tostów nie mam już!
No to jest!
Dobra, pecie!
No coś nie tak.
Tostów już nie miałem.
O Jezus. A to wiesz się w swoim czasie, o co chodzi z tą elektrycznością.
Co to jest?
Nie, po prostu musisz skakać tutaj, jak będzie naładowane na fulla.
No nie, no to jest bez sensu.
O kur...
Aha.
No i mamy dwa życia tak to.
Zepsułem się.
Jak ci się toster popsuje, to też przegrywasz.
Ej, zajebiste. Poczekaj, zostaw, nie pomijaj. Chcę zobaczyć ten epicki.
Łatwo?
Ale gówno.
No, ty śmieciu. Obrona sycylijska.
Ej! Ej!
<laughs>
Ej, oddawaj mi tosta!
Puu.
Dobra.
<laughs>
Chodźcie się. Ej, czemu nie mogę tego tosta?
Pod S możesz sobie wziąć tosta.
O.
Pod S i W chyba masz... O kurde.
Wiesz, no weź tego tosta!
A ja też tostów już nie mam.
O, no. Ja też nie. O! Ty, co ja zrobiłem?
Ej, nie! Chłop zrobił wsad!
Co ja zrobiłem? Ty, jaki to był fart?
Nie. Walony.
Jakiego farta?
O, o!
O Jezu, co to jest?
Ale mamy przesrane, ale mamy przesrane. Ustaw się do boku. Podłoga będzie ci zapadać po prostu i będziesz musiał unikać tego. <laughs> O, o, o nie. O kur...
O, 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 o.
O, ja umieram.
O, no dobra, fajnie, epicko.
<laughs> Nie, nie, gro!
Stary, stary, <laughs> chyba nie po tej stronie.
Ej, a trafiłeś pomimo tego, trafiłeś pomimo tego. O, podłoga też się może zapaść, uważaj.
Aha, bo ona się rozwala.
No jak... <laughs> Ale...
Ej, dobra, nie, to jest nie fair, to jest nie fair. Haki masz. Haki masz.
O nie, ona teraz pod tym przelatuje. No dzięki, gra.
Ty, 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 ty. Ty, czekaj.
O kurde, ej, bo... Ja już podłogi też nie mam.
Kurwa, co ja bym zrobił?
O, <laughs> trzymaj mnie!
Nie, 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 tak.
Nie, nie. Tak, tak, uda się. Jest!
Nie. To jest kurwa bez... Nie, nie, nie. A to co?
Elo?
A jesteś śmieciem. Nie wytłumaczysz koledzy, o co chodzi.
No, kto pierwszy był po tosta, ten wygrywa. Tak naprawdę.
No dobra, kurwa. Jesteś petem. Jesteś petem.
Ale nie okłamałem, nie okłamałem. O.
Nie, jesteś petem.
O, o nie, portal się pojawia, uważaj.
Widzisz to?
No, może trafić ten portal, czy nie?
Za dobry w to jesteś, no.
Jak to?
Daj nam haku.
Wygrywam jednym punktem.
Nie, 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 nie.
<laughs> A dzięki za tosta. Dzięki za obronę mojej bramki. Oj,
O,
stanął mi. No, świetnie, świetnie, dzięki.
proszę bardzo. Jak słuchawki mi odpięły.
<laughs> To nie mój problem. O, piłka niewidzialna.
Aha, aha.
No to nieźle ci poszło.
Słuchawek nie mam, no.
A to na słuch nie jest nawet.
Aha. A, okej. Kurwa, słuchawek nie mam, poczekaj. Gówniana jest ta gra. Nienawidzę jej. Tragiczna. Bu, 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 bu.
Ogniste spalone wygrały.
Bu, bu, bu.
O, zmień mapę. O, tak. O, no i ty zaczynasz.
No dobra, to jest bez sensu.
Ale. O. No, no. Ty coś mówisz, że to jest bez sensu.
No patrz, to nie mogę podnieść, no.
Ja też, musisz go zarzucić z tosta. No, z tostera, o. O, jak.
Nice,
No coś nie tak?
Tak. No widzisz to? Widzisz to?
O nie, nie! O, to.
Okej.
No, powaliło cię <laughs> coś. Gro.
Nie wiem, no i tak to wygrywasz. Jak ty to wygrywasz?
Nawet nie wygrałem jeszcze. Polecam się nie ruszać, albo na twoim Ej, no i widzisz? No.
<laughs>
No i czemu ty to O, teraz gramy w koszykówkę. Ja to trafię bez twojej ingerencji nawet. Ale jednak. <laughs> Nie!
Okej, dobra, kurwa. Się pocisz, kurwa, tosty jakieś, weź.
O tym tosterem możesz teraz latać. Jak ciągle będziesz O! <laughs> Dwa w jednym.
Dobra, XD.
Ale ciągle na twojej połowie to się pojawia. O, już na mojej. <laughs>
A gówno nie, jak będę trzymał ciągle.
No, jak trzymasz i używasz, to patrz.
No to się gówno dzieje.
Aha. Też przegrywam.
No to... O, to się wy...
Ja też. O kur... Nie! No, <laughs> jaja sobie ze mnie robicie.
O kur... Czekaj, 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 no.
<laughs> Nie ma.
Idioto, przestań to pomijać.
O, świetnie, świetnie odbiłem.
Aha, bo to jest gra bez tostu. O Jezus. Coś... Te, no.
No, no i świetnie, do góry nogami. O, jest jeszcze lepiej.
Ale mi laguje ta gra, o Jezus.
Mi też. Nie wiem czemu. O kurde. Nie. No świetnie, świetna gra. Świetna. No ta, może jeszcze dłużej.
Cóż za save. O no i chuj.
O. O! Nie, nie. No. O kur... Nie!
Nie, nie. Co? Co? Co?
O, to ja sobie tu... O! Już jest.
U mnie nie ma jeszcze.
Diagramy. Aha.
O, już, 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 dobra.
A ty grasz na padzie czy na...
No to jest nie fair. Ja nie mam tosta.
A ty grasz na... O Jezus! No. To jest nie fair. To co ja sobie sam zrobiłem.
Dobry w to jesteś i mi się to nie podoba.
Ta, dobry, jak ja sobie sam utrudniam.
Nadal wygrywasz. Widzisz to? Widzisz to? Jakie to jest głupio. Czekaj, nie, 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 ja chcę zobaczyć. Patrz, boom. Weź tutaj. Boom, bang.
<laughs> Zabij się. Zabij się.
Co to jest? O, ślizgawka.
Ślizgawka, taki będzie wiatr. I będzie nas na jedno...
Wiatr!
No, będzie nas tak suwać. A ja mogę... No. A ty sobie żartujesz z tym tostem? Poczekaj. No, świetnie, już tosta nie mam.
No co? Aha.
O, taki wiatr.
Ej, fajnie.
I co ja mam teraz zrobić? <laughs> Zostaw mi tego tosta. No, nawet nie to naładowałem. No, świetnie. Świetnie, ta, może bardziej.
<laughs> A, no nie, to super.
No, co ja mam tu zrobić?
O! Poczekaj, to była najlepsza akcja w moim życiu. No nie, no oszukujesz!
Ale backflip.
Front flip? No, no, o! Ej, zajebisty, przydał się.
O, teraz też się mi przydał.
O! No nie, to było świetne. Epickie wręcz.
O, to też było epickie. Nie, ej, toster! Ja to wygram, patrz, ja to wygram. O, no i chuj. A, jest!
O, nie, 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 nie.
<laughs>
Ej, ciężko się tak ciężka jest ta gra, żeby w to wygrać. Co to jest?
O, o, o.
A, 2D.
No.
Ciekawe.
O, świetnie. Naciągaj po prostu tosty, bo tu skakać nie możesz. O.
A to się tosty nie mogą spalić jak normalnie, nie?
Nie.
To nice.
O.
O nie, o nie, o.
Nie! Dawaj, dawaj, <laughs> dawaj, jest!
Dobra. Ej, to jest żart!
Jak się odbiło. Cyk, cyk.
Nie chce mi się.
A to ci się o teksturę tosta odbiło.
A!
To jest najlepsze. <laughs> Dobra.
Oszukuję.
Ta, dawaj. Raz ty dasz, raz. A to było... Co to było za zagranie?
Taktyczne. Okay, nice, nice.
No nie. O, dobra, dobra. O kur... No ja jeszcze dostałem tym. No świetnie.
Ja sam sobie wbijam, no.
No ja sobie też sam wbijam. No. O, o tak.
No XD.
No, no i to są jaja, to są jaja, o.
No nie wiem, no.
Tak!
No ja nie wiem, co zrobić.
Nie!
Tak.
O. Ja myślałem.
A, bo to jest takie ruszadło.
O, ruchome.
Schody ruchoma. Ruchom. Ruchom ci mamy.
O.
O, no i chuj. No i chuj, no i mi bomba, kurwa.
Świetnie, świetna gra.
Spier...
A,
Co to?
taki przycisk.
<laughs> Nawet kliknąć nie umie.
Czekaj. O, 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 o.
A. Nie, ty chamie. Nie bądź przy brzegu.
Chuj, dobra, chuj.
Bądź przy brzegu. <laughs> Ty chamie, nie blokuj mnie. O, teraz będzie w drugą stronę chyba.
Dobra.
O, chuj. Nie. Nie, nie. <laughs> Najlepiej na środku sta. No nie no.
Ale patrz, ja już mam tyle zniszczone, a ty ledwo co. Ale ty jesteś petem.
Ale ściana... <laughs> Nie, nie, ale ściana ognia broni się przed piłką. <laughs>
O, o, nice, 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 epicko, ej, fajnie, kurwa, świetnie. Nie, dobra. Bez sensu jest ta gra. No, dobra.
O, będzie skakanie. O. Orzesz ty, orzesz ty. O nie, o nie, <laughs> o nie.
Ej, świetnie rozegrane. O, pff.
Ej, czemu mi to...
Ej, nie, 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 ej.
O, ktoś już góry nie ma. <laughs> Nie, nie. O! Ej, jak... Halo, nie fair, nie fair. Ta gra jest nie fair. O nie, <laughs> ej, no nie. No.
Uuu, ciebie.
Nieskończone tosty, spamisz tym po prostu.
O, nice.
Ale jak trafisz w przycisk, to ci się otwiera.
Aha, aha. No i dlatego masz cheaty.
<laughs> Ja nawet nie widziałem piłki.
Nie wiem, czy ty jesteś odpalony. Ty jesteś odpalony w tost. W tost jesteś odpalony. No i co ja mam zrobić?
Nie wiem. Pograć sobie. Halo.
Ja nie wiem, co zrobić. Czemu masz haki w tosty?
Ma.
Masz haki w tosty.
Tak.
O! Świetnie to było rozegrane.
To też. Ta, ty co jaja ze mnie robisz? A masz. Ta.
O!
No. Powiedziałbym coś tobie, ale...
Dobra.
No ta, świetnie.
Co się odblokowałem?
Też, ale nie widzą.
Odblokowany nowy chyba toster.
Możliwe.
Właśnie, jak ty odblokowałeś, jak to moja gra? <laughs> Ty!
Nie wiem.
Czekaj.
To, no, w sensie to może tobie odblokowało po prostu, no.
No. No, świetnie, świetna gra.
Ja mam takie lagi.
Czasem też mam ścinki. Ta gra nie jest idealna do nagrywania i jeszcze ten, i jeszcze streamowania koledze. Bo ona często zacina. Wtedy.
Ej, dobra, XD.
No to dupa. Dupa dla mnie. Albo dla ciebie jest!
Dupa dla mnie! Jak zwykle! Ej, ty, nie ironicznie, nie chcę się w to grać. Ty albo masz takiego farta, albo jesteś odpalony, nie pogodzę się z porażką. Nie, nie pogodzę się z porażką, powinienem zawsze wygrywać i nigdy nie przegrywać i tyle.
O dobra, to teraz nic nie robię.
Widzisz to? Widzisz to? Bo... U, no, ej, <laughs> ej, nice.
<laughs> Jeszcze sam sobie przeszkadzasz. O. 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 O, patrz, patrz. Strzelałem bramkę. Żartowałem. <laughs> Żartowałem.
Nice. Ej, nice.
Nie.
Jej.
A jakby skoczył i to trafiło.
W końcu. Ale to była taka gra na fory, no.
Jeżeli ci się panelek pod sobą...
A co to jest za tryb?
Widzisz te panelki pod sobą? Jeżeli będzie jasno niebieski, no to jest
A no i zakładam, że jeśli się zaświeci, to umieram.
No to wybucha, masz jedno życie tracisz, a masz dwa.
Dostaję na.
O kur... No właśnie w taki sposób. Albo piłka też przyspiesza.
O!
A nie, nie przyspiesza potem? No świetnie.
Nie, chyba hamuję po prostu.
Środek, o kurde.
Ta piłka może się przestać stakować w tym? O, bo to może piłkę odbić.
O, masz przesrane.
O, fajnie, fajnie, fajnie. Ej, epicko.
Patrz na panelki pod sobą.
Bo się na piłce skupiłem, no.
No, <laughs> nie masz po co. No i wow, gratulacje, wygrałeś.
Dobra, ale to było na fory, no to wiesz.
Wow.
<clears throat> Defrosters.
Wow.
Ledwo.
Ej, a czy ty możesz przestać startować, bo chciałem inną mapę dać. Ty <laughs> zostaw, ty chamie. <laughs> Halo.
Znam tą grę lepiej niż ty. Ja chcę być czerwony. Nie, ja chcę być czerwonymi teraz.
O, tego nie było.
Zabrałeś mi czerwonych.
Ja jestem spalony tosty.
Nie. Ja jestem czerwoni. <laughs>
No, walić tą grę. No, świetnie. Może jeszcze więcej. Ale mam zarumienione tosty.
O! A to było epickie. A to było epickie.
No, to się... No dzięki, tost.
No co ja mam zrobić? Dobra.
A ty grasz na padzie, czy na czym? W końcu.
Tak.
A, bo nie mogę...
Dobra.
Przez to nie mogę tobie klawiatury klikać.
Fajnie.
Ty śmiecie głupi. Tutaj chodzi o to, że widzisz te strzałki do góry, to one podnoszą tą bramę do góry, albo brama też się po czasie podnosi. Ty w głupi sposób grasz. O. O! O! No to bardzo fajna rozrywka.
<laughs> Epicki gameplay.
O! <laughs> No ty... O! No! <laughs>
Nie, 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 okej, już wystarczy.
Ej, nie, nie!
No.
Ty chamie głupi.
Dobra. Obsrana jest ta piłka.
No może bardziej, bardziej.
No, ej, dobra, ja jestem tak tragiczny w te tosty. <laughs> Jestem tak chujowy w te tosty.
<laughs> Ale... O!
O, elo. Ej, dobra, siema.
Ej, nie, nie.
<laughs> Nice, nice. No ty pecie.
No.
Pecie. Nie, nie, dobra, już, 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 uspokój się. Nie, ała, <laughs> ała, no nie.
O. O. No, ja sobie przeszkodziłem właśnie. Nie, nie, jest.
Nie, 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 nie.
Nie, nie, nie.
Tak, tak, nie, nie, tak, nie, nie, tak, nie.
Tak.
Dobra, nie, GG. Tak, tak, nie, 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 proszę, tak, tak, tak.
Nie. Nie, no i chuj ci.
Jezus.
A żeby...
Jaka rozgrywka.
<clears throat>
Dobra.
Spokojnie, spokojnie, bo ja to później montuję.
<laughs> To se montuj, będziesz miał więcej pikania. O, okej, ej nie, spoko.
Jak mi tu walniesz od C-Worda,
Co ci walnę?
to zostaniesz zamordowany.
Bo ty.
<laughs>
<laughs> Hmm. O, ej, ej, dobra, <laughs> ej, nice. Nie tak miało być.
O kur...
Aha!
O.
O. Ja mam takie lagi.
Ja nie mam lagów. Kto wygra? Jest!
No to GG. Bez sensu to jest.
To było stanie w miejscu tak.
Znowu coś odblokowałem.
Ja odblokowałem.
Dobra, ci bądź.
Ty. Ale dostałem laga. No.
Jak robić tą taką mocną piłkę? Bo ja trochę nie rozumiem, jak to działa.
Też nie wiem. Czasem z tostami po prostu, jak je bardziej przypalisz, no to są... No. O. Albo po prostu rogiem jak uderzysz.
O, albo na przykład teraz.
No rogiem uderzysz.
A, może.
A może ma takie widzi mi się ta piłka. No, nie! No, jak ja to miałem zrobić?
Jej! Dobra, i tak masz 3-4, spokojnie. O, a tu jestem tragiczny, także wiesz.
No, mówisz coś o...
Ej, to było dobre odbicie akurat.
Moje czy twoje?
Twoje.
No ja liczyłem czasowo. Patrz, teraz mi się uda. <laughs> Odbiłem.
O, nice, epicko.
O, no to fajnie. <laughs> Fajnie się za... O. Opa! Opa!
Dobra.
Ja już nie wiem, gdzie ta piłka lata. Oho.
Jest tak bez sensu! Jest tak bez sensu!
Jest!
Dobra. Nie, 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 nie.
Ale przegrana.
Nie, koniec tego.
Jak tobie się podobała ta gra?
Jest 3-1. Ogólnie gra jest zajebista, jestem w nią chujowy. Jestem w nią bardzo chujowy. Jest 3-1 dla ciebie. I to mi się nie podoba. Ale gra jest zajebista. Ja bym polecił. Osobiście dałbym takie 8 na 10.
No, no. To teraz czekam, żeby zrobić współpracę z <laughs> Czekam na współpracę z tą grą.
No. <laughs> No, dawaj, dawaj. Napisz do niej, kurwa, e-maila.
Dobra. To koniec odcinka chyba. Czy jeszcze jedną?
Halo? Nie, mam dosyć.
No to.
No.